Ponad pół setki zawodniczek i zawodników z całej Polski zameldowało się na starcie IX Dębickiej Czasówki. Były to zawody w jeździe indywidualnej na czas. Uczestnicy rywalizowali w różnych kategoriach wiekowych o Puchar Wójta Gminy Żyraków. Po odbiorze numerów cykliści ruszyli w 20-kilometrową trasę po drogach gminy Żyraków.
Wjeżdżamy do boksu, tak jak to się mówi na numer 1 już
Trasa w tamtym roku jechałem już, trasa jest dobra.
Spokojna, nie jest taka strasznie wymagająca.
wjeżdża, dokładnie jest z nami Karol Anderko.
Gorsze są lasy, górki, a tutaj jest okej.
Karol Trasie, bo mamy parę tutaj informacji skierowanych do naszych
Ja dzisiaj tylko jestem towarzysko, kibicuję w roli fotoreportera.
Bardzo dobrze, pozytywnie.
tych tutaj hotelu Milenium w Żyrakowie.
Jestem bardzo dobrze nastawiony do dzisiejszego wyścigu.
Serdecznie witam i gorąco pozdrawiam.
No pogoda nam dzisiaj bardzo dopisała, ludzie też do startu, więc jako organizatorzy jesteśmy bardzo zadowoleni z dzisiejszej czasówki.
Ciepłymi brawami powitajmy naszych kibiców. Gorące brawa dla nich. Są z nami, będą tutaj z nami końca. Chciałem również gorąco powitać naszych wspaniałych kolarzy.
Trasa jest bardzo dobra, jest przygotowana, jest oznaczona. Są trzy hopki, gdzie będzie trzeba troszeczkę się postarać, aby pociągnąć tak mocniej.
Gorące brawa dla naszych wspaniałych bohaterów. Gorące brawa dla kolarzy.
No i cóż więcej, życzyć każdemu zawodnikowi jak najlepszej nogi, aby byli zadowoleni z dzisiejszej czasówki.
Chciałem również powitać, bo jest z nami przesympatyczny, wspaniały wójt gminy Żyraków, jest z nami pan
Witam serdecznie wszystkich zawodników, którzy na dzisiejszy wyścig kolarski, jazdę indywidualną na czas o Puchar Wójta Gminy Żyraków zawitali do nas. Chcą pokazać swoje umiejętności i na trasie liczącej 20 km przebiegającej przez gminę Żyraków będą dzisiaj walczyć o ten puchar. Cieszę się bardzo, że po raz kolejny się spotykamy, że fani kolarstwa korzystają z naszych dróg i chcą tutaj zaprezentować swoje umiejętności. Jest to bodajże dziewiąta czasówka, która się na terenie naszej gminy odbywa, w związku z czym można powiedzieć, że to już jest tradycja i będziemy tą tradycję podtrzymywać i kontynuować.
Dziewiąta Dębicka Czasówka o Puchar Wójta Gminy Żyraków. Bardzo się cieszymy, że na terenie naszej gminy znowu możemy gościć tak dużą liczbę kolarzy i miłośników dwóch kółek, bo przecież to nie tylko zawodowi kolarze, ale także amatorzy mogą skorzystać z naszego zaproszenia. Ja zarówno w imieniu prezesa Dębickiego Klubu Kolarskiego Gryf Marka Nosala oraz w imieniu własnym chciałbym podziękować za to, że wszyscy rowerzyści przyjęli zaproszenie na tą imprezę. Cieszymy się, że kolarstwo jest tak popularne i że z każdym rokiem tak licznie możemy właśnie gościć na terenie Żyrakowa wszystkich rowerzystów. Myślę, że trasa bardzo przyjemna, 20-kilometrowa, przy tym dzisiaj piękna pogoda, więc myślę, że będzie na pewno dużo miłych wrażeń, no i też przy okazji zdrowa rywalizacja, będzie co pooglądać. Bardzo jesteśmy wdzięczni za pomoc wszystkim członkom Dębickiego Klubu Kolarskiego Gryf i tutaj też w imieniu prezesa tego klubu Marka Nosala chciałbym wszystkim podziękować.
Kibab, jest taki? Jest, dobrze, Łukasz się za chwileczkę przygotuje, ale na starcie mamy Marka. Marek Kulas już wystartował, a już za chwileczkę przygotuje się Kamil Korba.
Akurat Marek wraz z czterema innymi zawodnikami dziś startuje w innych zawodach w okolicach Kielc.
Jest tutaj Kamil przygotowany. Po Kamilu będzie Łukasz Kokiba.
Bardzo wdzięczni jesteśmy Za pomoc samorządowi gminy Żyraków oraz wszystkim sponsorom.
Łukasz.
Tutaj, jeśli chodzi o właściciela hotelu Millenium, który zgodził się na organizację wraz z nami tego wyścigu. Także wśród sponsorów znajduje się firma Hembud, Bricomarché, Bonesante. Wśród organizatorów także mogę tutaj wymienić Centrum Kultury i Promocji w Żyrakowie. Myślę, że jeszcze w tym roku odbędzie się 10. czasówka i nie zdecydowaliśmy jeszcze dokładniej lokalizacji, natomiast będzie to czasówka jubileuszowa w związku z tym, że w tym roku będziemy też obchodzić jako klub kolarski 10. rocznicę powstania tego klubu. Także zachęcam do śledzenia naszego profilu na Facebooku, niebawem na pewno ukaże się tam więcej informacji.
Rywalizację oficjalnie zakończyła dekoracja najlepszych zawodników. Na dziewiątą dębicką czasówkę o Puchar Wójta Gminy Żyraków zaprosili organizatorzy gmina Żyraków oraz Dębicki Klub Kolarski Gryf, a także sponsor Hotel Millenium.